Siema, dzień dobry! Dzisiaj sobie porozmawiamy o tak zwanych swingach byczych, niedźwiedzich i korekcyjnych. Skąd te nazwy się biorą? Z wolumenu. Zarówno skonsolidowanego i wskaźnik, z którego tu korzystam, to WWV, LB, LF, coś tam na TradingView i wolumen zwykły, BVI, coś tam kreska na dole, LB, nieważne. Chodzi o to, że skupiamy się na wolumenie, oczywiście rzeczywistym, jakiś tam tikowy szajs, bo mówimy tu teraz o rynku akcji, ale techniki, o których wam tutaj dzisiaj powiem, można stosować na każdym rynku, gdzie dostępny jest wolumen realny, rzeczywisty, tam z opcji, z futuresów i tak dalej. Na kryptowalutach oczywiście również może tak to wykorzystywać. Dobra, jedziemy z tematem, z koksem. Najpierw sobie pogadamy o typowym trendzie spadkowym. Jak go rozpoznawać w kontekście właśnie wolumenu i rozpoczynamy nasz temat. Pierwsza rzecz, jaką ja osobiście patrzę, to to, czy cena jest pod EMA 200. To jest dosyć dobry wskaźnik, ale wstępny. On sam sobie tam gówno ma jeszcze mówi. Dopiero patrzymy sobie, co robią świece z wolumenem. I teraz tak. <clears throat> Jak sobie tu możemy zauważyć, był już jakiś tam od jakiegoś czasu trend spadkowy, to spółka PZU, bo tutaj ostatnio działo się sporo przez ostatni rok, w dwie strony, więc będzie można fajnie to opisać dwie strony. Zobaczcie, jak mieliśmy tutaj sobie ten mały wzrost przy trendzie, no już tutaj spadkowym właściwie, tak? To zobaczcie, wolumen ten zwykły był stosunkowo niski, o tutaj, o proszę bardzo, tu jest taka średnia nawet pokazana. I teraz sobie to przybliżmy. I tu mamy jakąś tam świecę małą, malutką, taki mały ogonek, tak? I sobie schodzimy na dół. I zobaczcie, dalej schodzimy sobie na dół i widzimy tutaj wyraźny wzrost czego? Obrotów, czyli wolumenu, chociaż sam ruch nie jest silny, tak? Dobrze, no to sobie idziemy dalej, schodzimy, schodzimy, ale zobaczcie, na wolumenie skumulowanym, czyli sumują się te wszystkie tutaj nam wolumenki, robi nam się coraz wyższa suma, kumulacja, tak? No prosta matematyka. Zobaczcie, to była dosyć spora sprzedaż mimo wszystko. No i znowu, spójrzcie tutaj, był jakiś tam mały wzrost, bardzo mały wolumen skumulowany i stosunkowo niski wolumen ogólny tutaj jednostkowy na świecach. I znowu schodzimy sobie na dół. Jeżeli sobie spojrzymy tutaj na dół, tak, no to widzimy, czasem mamy takie większe skoki przy spadkowych świecach. Czyli tutaj było dalej sprzedaż, niestety. Mały podskok, niewielki i znowu idziemy na dół i znowu niewielki wzrost, tak? To jest typowy swing niedźwiedzi przy dosyć sporych świecach, prawie że bez ogonków, same korpusy, marubozu tak zwane. Mamy niewielki przyrost wolumenu. Jest to potwierdzenie, że mamy tutaj dużo podaży, naprawdę dużo, ludzie tutaj wręcz, może nie w panice, ale z dosyć sporym strachem sprzedawali tą spółeczkę, tak?
I to był jeszcze, co to było? I to było jeszcze <laughs> no, w połowie poprzedniego roku. Tak, no i zobaczcie sobie. I znowu możemy zauważyć, i właśnie ten wolumen jest zajebisty pod tym względem, że mamy tutaj znowu dominację podaży. Ale nie chodzi tutaj o to, żeby sobie ułatwiać życie, tak bez sensu i patrzeć tylko na ten, bo ten nam dokładnie pokazuje, w którym momencie była jakaś większa wyprzedaż bądź kupno i tutaj właśnie to widać, tak no o tutaj było, tutaj tak o. I znowu jest to swing korekcyjny. Dlaczego on jest korekcyjny? Korekcyjny w ruchu spadkowym? Ano dlatego, że bardzo małe mamy tutaj znowu obroty przy tych wzrostach. Czyli jakoby tu była jakaś tam, ktoś tam kupił jakieś leszcze, ale zaraz zostali oni niestety no wykorzystani i wszystko zaczęło znowu spadać. Zobaczcie, znów nam tu lekko narasta wolumen, a tu jeszcze bardziej to widać, kiedy go będziemy kumulować, tak? No i mamy tutaj efekt trendu spadkowego, który trwał dosyć sporo jednak, tak? Pod EMą 200. No i dupa jest, no jest dupa. I teraz pytanie, <laughs> kiedy możemy myśleć już o jakichś wzrostach? Kiedy najszybciej możemy przewidzieć odwrót? Nie da się. <laughs> Po prostu się nie da. Musi powstać jakiś ruch typu jakaś struktura. Raz, dwa, trzy. Potem jakieś testowanie pierwszych tych przebitych oporów, które stają się wsparciem. I tutaj właśnie mamy taką sytuację. Podejście ceny już pod M właśnie i tutaj już widzimy, powstaje pierwsze wsparcie. Dopiero tutaj możemy mówić o tym, że prawdopodobne są wzrosty. Z drugiej zaś strony, jeżeli patrzymy na fundamenty danej spółki, jesteśmy jej pewni, no to chuj, kupujemy tu, kupujemy tu, tu, sobie uśredniamy, tak? Oczywiście trzeba mieć stalowe jajca do tego, ale można tak zrobić, no dlaczego nie? No. Także raz, dwa, trzy i testowanie oporów, które stają się wsparciem. Plus EMA, musi być cena nad EMą. Szybciej moim zdaniem nie idzie tego zrobić, chociaż jest schemat Wyckoffa tak zwany, gdzie tam jeszcze troszkę precyzyjniej to można ustalić, też dzięki wolumenowi, ale Wyckoff jest trochę bardziej zaawansowany, jednak ja jednak stawiam na prostsze metody, takie bardziej minimalistyczne. No i dobrze, no i spójrzmy sobie, tutaj mieliśmy pierwsze wzrosty, skumulowany pięknie to pokazuje, zresztą zwykły też, w którym dokładnie momencie tutaj co zaczęło się coś dziać. Ta świeca tutaj, no ona trochę jakby niweluje te wzrosty, no bo ten ogonek powinien być z drugiej strony. Więc tutaj być może jakaś mniejsza grupa grubych ryb próbowała sprzedawać, nie wyszło im, a ci tutaj drudzy kolejni, bo to tak nie jest, wiecie, grubasy walczą z innymi grubasami, tam jest dużo takich grup. No i tutaj poszła druga grupa, to już widać im się udało, tak? No i fajnie. No i mamy tutaj co? Swing korekcyjny. Dlaczego korekcyjny? Ponieważ skumulowany pokazuje znacznie mniej niż to. To jest pierwsze. Po drugie, ten ruch, no, on nie jest jakiś aż tak super silny. Momentum nie jest takie wielkie. Chociaż to nie jest najlepszy przykład, ale dobra.
On tutaj wprawdzie trochę narastał, nie? On tu wprawdzie trochę narastał, ale nie aż tyle w porównaniu do tego, co tu się działo. Zresztą no to widać od razu. Tak? Plus obrona. Jak widzicie, musimy tu łączyć parę tych elementów. Słuchajcie, na kryptowalutach to też będzie dobrze działać. Na H4 na przykład. Czy D1 właśnie. I tu znowu, zobaczcie, ile obrotu było w tym. Moim zdaniem to jest tak zwany sygnał, on tak ładnie się nazywa backholding, czyli ładowanie do torby. Wszystko jest ładowane, szybko. Cały tutaj ten spadek, w tym bardzo małym ruchu, tym spreadzie, tym małym korpusie, to wszystko zostało chłonięte. Cała ta podaż została chłonięta przez popyt. I mamy efekt bardzo silny. Tak? Także jak widzimy nagle taki skok, na akcjach szczególnie, obrotów i taka malutka świeca, o, z takim korpusikiem, dwa jakieś małe ogonki z dwóch stron. To jest backholding, tutaj zbierają i to ostro. Zresztą tutaj też zbierali. Trochę więcej, nie aż tak jak tu, ale też zbierali. Dalej, jest wzrost, zobaczcie. Zobaczcie, jak nam się pięknie tu kumuluje, tak? I tu znowu. Nie ma chuja we wsi. Tu ktoś kupował. Znowu. Korekcyjny spadek, on nie był jakiś mocny. Zobaczcie, ile dni zajęło ten spadek i nie był on <laughs> zbyt silny, bo nawet nie przekroczył tutaj tych rejonów, tak? I zobaczcie, małe tutaj są te wolumeny. Tutaj trochę narosły, dobra, tu bym przyznał, że trochę urosły. Ale wysiłek tutaj włożony był nieadekwatny, tak? I znowu, do góry. Świecę. Tu trochę więcej. Tu znowu. O, i jeb. Wszystko nad emą się dzieje. To dosyć łatwo jest rozpoznać. Musimy łączyć konfluencje tak zwane, i średnia, i wolumen, i kształt świec, te pimbary, tak? To wtedy najłatwiej nam złapać na lepszy czas jakby na kupno. O, akcji szczególnie, czy kryptowaluty, czy ETF-u. No i do dzisiaj nam PZU <laughs> nawet w miarę fajnie się zachowuje, zobaczcie. I znów korekta. No tu by można było się sprzedać, że tutaj jednak był mocny ten ruch. Był mocny, ale został dość szybko wchłonięty. Tu jakiś test. O. Jeżeli mamy potem taką małą świeczkę na tych poziomach, gdzie wcześniej była duża podaż, takie coś, to nie jest backholding, ale zobaczcie, tu się pojawił taki silny sygnał, który jakby neguje te całe spadki. Znowu testy jakieś przy lekko zwiększonym wolumenie. Takie pimbary malutkie z lekko zwiększonym wolumenem na tych samych poziomach, to są testy. Sprawdzają grube ryby, czy tam już nie ma podaży. Jak nie ma, jedziemy do góry, zapierdalamy. Rise do góry, to the fucking moon, nie? Proste. Są jeszcze sygnały dwuświecowe oparte na wolumenie i tutaj gdzieś tam będzie karta i to jest takie uzupełnienie tego mojego dzisiejszego filmu. Także podsumujmy dzisiejszą zajebistą lekcję, kurwa.
Pod EMą mamy już tutaj pierwsze potwierdzenie trendu spadkowego. Jak są swingi korekcyjne, zmniejsza się wolumen. Przy swingach spadkowych zwiększa się wolumen. Potężna podaż. I nawet jeżeli jest ten swing korekcyjny, to nie jest jakiś duży, on nie trwa długo i nie jest szybki, nie ma tego momentum takiego, wiecie, takiej paraboli, nie ma tego, to dużo, dużo męczarni tu jest. W drugą stronę tak samo. Korekta trwa niedługo, małe momentum, mało, o Jezu, sorry, mało świec. I do góry zapierdalamy. Tutaj, no tu bym powiedział, że było większe momentum, także to nie jest najlepszy przykład. Ale znowu, tu wzrost, tutaj korekcyjny, ruch taki średni, słaby, mały wolumen, skumulowany oraz zwykły. Pimbary jakieś. Albo backholdingi, jeszcze lepiej, kurwa. Takie coś, o. Potwierdzenie wzrostu, no nie, to jest chujowe potwierdzenie. Ale to, szczególnie to, tak, musimy to łączyć ze sobą. Także zapraszam na ten film uzupełniający. I mam nadzieję, że coś z tego wyniesiecie. Jeszcze się może pochwalę, że PZU tu kupowałem też niżej. <laughs> No, ale jeszcze są schematy. Łączenie właśnie tych sygnałów wolumenowych ze swingami oraz przewidywanie pierwsze takie odwroty, tak zwane formacja wolumenowego odwrócenia, czy jakoś tak, nie wiem. To już jest typowa nomenklatura VSA. Ja muszę sobie sam to przypomnieć i też o tym przygotuję w przyszłości filmik. Tak? Także tego. Zapraszam na mój newsletter, na subskrypcję, na to, żebyście dali łapkę w górę, już nie mogę się wysłowić. I to tyle. Dziękuję, pozdrawiam, siema.